Żebym jego nie był samotny. I cóż, przykoksimy.
Przygotuj się na walkę.
Przygotuj się na walkę. Nadupcamy. Chodź tutaj, Crysisie. To jest Crysis. Trafiam go w ogóle? Patrzcie. Nie mogę krzyczeć, gdy rzucam zaklęcie. Rozkojarzył się na chwilę. Zniszczenie mi wzrasta. Fuck yeah. Mój Atronach go tam chyba nadupca trochę. Dobra, okej. Osobiście trochę mam przejebane w tej chwili, bo Stenvar yy, chyba padł, ale nie w sensie takim poważnym. Dlatego weźmiemy odporność na ogień. Dwa sobie weźmiemy, albo trzy, jebać to. Zadaję dziesięć punktów obrażeń od trucizny. Dlaczego ja sobie taki po potion zrobiłem? Możecie mi to zdradzić? Przywrócę sobie trochę magii, trochę zdrowia. Ja mam tu jeszcze jakieś e, odporność na ogień. O, to jest dobra odporność na ogień. What the fuck. E, mikstura energicznej magii nie, ale to jest mikstura dodatkowej magii. Powinna być teraz bardziej spoczy. Atronach ognia. Sam sobie wezmę at-, a wezmę Atronacha, co ja się będę. Dobra, trochę mało życia mam. Przedmioty. Mikstury, mikstura energicznego uzdrowienia. Nie, mniejszego uzdrowienia. Crisis, Crisis, chodź tutaj. Roll. Die, motherfucker. To nie jest najlepszy czar do używania przeciwko niemu, głównie dlatego, że jest po prostu słaby. Dobra, mam mało życia. Jak znowu Stenvar umarł, to się wkurwie. Tyle. Loh. Aloha, aloha. O jest, Stenvar wstał. Teraz, żeby go nic tak nie jebnęło porządnie. Dobra, Crysis zaraz padnie. Nie! Ja padłem! Nie patrzyłem na swój poziom życia, ale ze mnie debil. Zapomniałem o moim poziomie życia. Ach, ale teraz już po nim. Dobra, mam już wypracowaną taktykę. Spoko. Tym razem już po nim. Atronach nie. Niestety tam wezwał Atronacha i to właśnie Atronach mnie chyba razem, że tak powiem, połączonymi siłami razem z nim dogrzmocił.
Przygotuj się na walkę.
Ale cóż, walkę rozpoczniemy tak. Wezmę sobie Atronacha, on tutaj podejdzie, ja go pierdolnę moim krzykiem. O! Dobra, gówno to dało. Strasznie zły timing miałem.
Zdychaj do diabła. Ja sobie wezmę ogólnie odporności na ogień, zapomniałem. A gdzie jest ta odporność na ogień? Dwa sobie wezmę. Odporność na magię. Bam. O, czekajcie, zamknę sobie tylko drzwi, szybkie cięcie. Okej. Czekajcie, kabel mi się zaplątał. Dobra, wracamy do zarządzania nas naszymi miksturkami. Odporność na ogień sobie wziąłem, premia do magii. Świetnie. Premię do zdrowia sobie weźmiemy dwie. Nie mam gdzieś premię do magii. Premia do magii, premia do magii. Nie mogę znaleźć. Mikstura dodatkowej magii. Dobra, teraz. Crazy się umieraj. Atronacha wezwał. Nie wiem, kim się nawet zająć. Czy Atronachem, czy nim. Dobra, wezmę ja sobie swojego Atronacha wezwę. Ale tutaj mikromanagement w ogóle robię. A nie, kulo. No to zjebałem. Stenvar umarł. Na dobre. Jego ciało się tam zsunęło. God damn it. Dlaczego? Dlaczego on umiera? To chyba przeze mnie. Ja go trafiłem kulą ognia. Oh. Kolejna walka z liczem nie jest zbyt fajna. Ale kurde, już tak byłem blisko przed chwilą. Tak blisko. Tak blisko. Gdzie ja mam odmrożenie? Dawaj mi pod dwójką odmrożenie. Wkurzę się zaraz. Atronach jest pod ósemką. Nie wiem, czy ten Atronach cokolwiek daje, bo on nadupca ogniem, a ja by mi się przydało co innego. Chociaż dobra, to spróbujemy co innego. Przecież ja mam... Księgę znalazłem. Przyzwania chowańca. To sobie przyzwiemy chowańca. W takim razie. Magia. E, przywołanie chowańca jest tańsze tak naprawdę. Ale trudno. Dobra, chowańcu. Zobaczymy, co zdziałasz. Aha, takie coś się przywołuje, co? To spróbuję jeszcze Atronacha przy, przywołać. Dobra, tamten już padł. Długo nie wytrzymał. Tak mi się wydaje, że Stenvar może tylko paść od moich obrażeń. Jak ja go dobiję po prostu. Takie mam wrażenie. Dobra, za wiele mu tam nie zrobiłem. Tak właśnie mi się wydaje, bo jebnąłem właśnie kulą o... Oho, teraz Stenvar się z nim nadupca, ja go trafiłem. Dobra, teraz czas zażyć miksturki. E, odporność na ogień. To mi się na pewno przyda. Teraz będę miał sześćdziesiąt procent większą odporność na ogień. Tak mi się wydaje, bo zażyłem trzy. Uzdrowienia mi niepotrzebne. Pomniejsza magia mi się przyda, bo mam mało magii. E, I teraz tak, odporność na ogień, a jeszcze sobie taką zażyję. E, teraz powinienem mieć zajebistą odporność. Premia do zdrowia, dwie. Premia do magii też tu miałem gdzieś chyba. Dodatkowa magia. I nadupcamy w niego. Gdzie on jest? Nie widzę go.
Krozis. Atronacha chyba wezwał. Fucking you. Co ja gadam? Fucking you? E, mam nadzieję, że Stenvar żyje, bo ja się tutaj męczę i, i no wkurzyłbym się, gdyby on znowu umarł, bo nie chcę go stracić. Nie powinienem, tak szczerze mówiąc. Mikstura zdrowia. Ale ja tu miałem jeszcze jakieś... E, o to. Dwie takie sobie uważyłem sam. To pamiętam. Ja w niego nie trafiam. O, świetnie, tarczę włączył. No to zajebiście. Znowu muszę mikstury żreć. Ale mam tutaj trochę tych mikstur na zdrowie. Krozis, umieraj, proszę. Mój Atronach w niego nadupca, to ładnie. Staram się tak krążyć, żeby mnie nie trafił. Jeżeli cokolwiek to... O dobra, teraz już wyszedł w ogóle z mojego zasięgu. Dobra, rozkojarzył się na chwilkę. Nadupcam go, nadupcam. Okej, mój Atronach działa. Dobra, padł. Co za Stenwarem? Proszę, powiedzcie mi, że on nie umarł. Gdzie jest Stenvar? Gdzie jest jego ciało? Jeżeli... Kurwa mać. Dlaczego on umiera? Czy ktoś jest w stanie mi umaczy, wytłumaczyć, dlaczego on umiera? On nie powinien być w stanie umrzeć. Oni nie umierają. Oni nie umierają. Ech, no cóż, mówiłem wam, ja mu nie dam zginąć. Nie wiem, jak to inaczej zrobić. Żeby on tego nie... Żeby on to... No, cholera jasna, jak walczyłem z poprzednim, to tak go po prostu nadupcało i nic mu się nie działo. Co chwilę wstawał. Nie wiem. Może ja mu powinienem po prostu pozwolić. Albo, dobra, to spróbuję zrobić tak. Będę go ciągle leczył.
Przygotuj się na walkę.
Jebnę tu chowańca ogólnie. Jebnę chowańca. Sobie dam uzdrawiający dotyk na dwie łapy i będę leczył ciągle Stenwara i będę na nim polegał, jeśli chodzi o tą walkę. Atakuj go, Stenwar.
Co? Hej, to było przyjemne.
Mam nadzieję, że było przyjemne. Dobra, Stenwar utrzymuje ci wysoki poziom zdrowia, a ty go nadupcaj. To się nazywa współpraca. Chciałbym zobaczyć jego poziom życia, ale gra mi nie daje. Dobra, Stenwar ma prawie pełne życie, a Krozis je traci. Bardzo ładnie.
Tylko tyle potrafisz?
Leczę go jak szalony. Dobra, zablokowali się, a ja nie mam many, dlatego sobie zażyję tyle potionów, żeby mieć z powrotem całość.
Ech, premia do magii. dziesięć punktów trucizny, zajebiście. Dobra, olewam dziesięć punktów trucizny. Eee, mikstura pomniejszej magii. Stenwar. Dobra, on ma w cholerę życia, ale atakuj go! Za co ja ci płacę? On go pokona. Czuję to, tylko go muszę leczyć. On Atronacha wezwał jeszcze.
Denerwujesz mnie!
Stenwar. Żyj, Stenwar. Nadupcaj go.
To było przyjemne.
Zabił go? A Krozis opiera się zaklęciu leczącemu. No co ty nie powiesz? W Stenwara celuje durna gro. Ładnie, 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 już po nim. Ha, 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 pięknie. Tylko jego ciało spada. Nie, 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 nie. Ha! Proszę bardzo, złapałem go. Możesz lecieć. Ha, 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 ha. Proszę bardzo. Ciekawe. Zajebista ciekawostka. W walce jeden na jeden z takim przeciwnikiem okazuje się, że najlepszy jest Stenwar. Plus ja leczący go. Teraz wielka chwila. Trzy słowa mocy naraz. Dobra, to nie będzie ulepszenie mojego zimowego podmuchu, ale... Głos, brzuchomówstwo. Aha, to jest chyba to. Albo nie? O co chodzi? Nie mam pojęcia, co to jest. Dobra, trzy słowa mocy, ale co to kurde jest? <laughs> Dobra, zobaczymy, co jest w kufrze. Jakiś miecz. Dużo złota, naszyjnik. Oh yeah, who's awesome, who's awesome. Już wiem, jak będę walczył z następnymi liczami. Stenwar, mój ty przyjacielu, jeszcze cię trochę podleczę.
Hej, to było przyjemne.
No, skoro ci taką przyjemność sprawia, no to ha, ja jestem chętny. Uhu, kto jest zajebisty? Ozzy, Tivolt i Stenwar. Dziękuję bardzo. Mam maskę jego, którą pewnie spylę za jakąś dużą kasę, bo sam nie będę jej używał. E, zapiszemy, oczywiście. Nowy zapis. Teraz jestem pewien tego. Na pewno przykokrzę w uzdrawianie. <laughs> Muszę przykoksić w to takie, że jak jest premia do dwuręczności uzdrawiania. Następny mój punkt pójdzie właśnie w to. Level w ogóle mi jakoś tutaj sobie przykoksiłem trochę dzięki temu leczeniu. Sweet. That was freaking sweet. Stenwar? Co ja chciałem zrobić teraz? Eee, miesza mi się. Hmm. Zapomniałem. Aha, chciałem zobaczyć, co to był za... Co to za krzyki, które zdobyłem. Brzuchomówstwo.
Tłum jest słyszalny, ale jego źródło pozostaje nieznane. Osoby go szukające zostaną oszukane. What? Eee, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Będę musiał przeczytać w necie. <laughs> To co? Idziemy sobie dalej, na luzie. Like a boss. Tutaj jakaś kapliczka mi się pokazuje na, na kompasie. Nie wiem, co to jest dokładnie. Ale wiem, że tego nie odwiedziłem, bo jest czarne, a nie białe. Wow! Co to jest? Raczej tu nie zaskoczę, dlatego wrócę z powrotem, jeśli dam radę. A. Pozwolisz mi tu przejść, gro? Czy nie? Jakieś... Zacznę już w tekstury wchodzić, to hardcore. A. No nie, nie da mi zejść. Albo dobra, dobra. No, kawałek jeszcze. Dobra, uda się, chyba. Wbijaj tutaj na bok. Nie da rady, nie. O, dobra, tutaj, tutaj. Już, kroczek za kroczkiem. Dobra, mam nadzieję, że Stenvar nie skoczył w tamtą przepaść za mną. Jak tak, to się wkurzę. Przeżył walkę z Liczem i to sam, naducając go, będąc leczonym przeze mnie i miałby tu zginąć? Nie. Próbuję usłyszeć jego kroki, ale ich nie słyszę. Nie, Stenvar, znowu. Giniesz i giniesz. Co to za miejscowa jest? Dobra, jest, udało się. He's alive. Success. Successful. Dobra. To było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszego Skyrima, ponieważ już trochę dzisiaj ponagrywałem i Saints, i Skyrima. Muszę to zrenderować, jeszcze obejrzeć jakąś pojebaną piłę, sam nie wiem po co. Zapiszę sobie gierkę tutaj na szczycie świata. Nie jest to oczywiście szczyt świata, ale jedna taka z fajniejszych miejscówek. Zabiliśmy dzisiaj dwa smoki, pozwiedzaliśmy trochę świata i nagraliśmy bardzo profesjonalne zagrajmy. Ho, ho, ho. To cóż, mam nadzieję, że się wam podobało. Ja sobie teraz zapiszę. I cóż, do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemandero!